Wiertarki kolumnowe Z7045, mocowanie MK4, przekładnia zębata, zakres obrotów od 80 do 1250, automatyczne odblokowywanie narzędzia, posuw oczywiście mechaniczny. Tu jest jeszcze dodatkowo chyba opcja gwintowania w tej wiertarce w pięknym stanie oraz druga też przepiękna maszyna z płynną regulacją obrotów dodatkowo, z opcją gwintowania, automatyczny posuw tak samo, Knuth też z mocem MK4, taka troszkę cięższa maszynka oraz tu starszej produkcji, ale bardzo dobrej marki Alzmetall, niemieckie wiertarki. No to jest taka górna półka, taki Mercedes, jeśli chodzi o wiertarki. Jedna z mocowaniem MK3, z posuwami i mocowaniem MK3, a druga z mocowaniem MK4, tak samo z opcją posuwu mechanicznego, z płynną regulacją posuwu. Ta dodatkowo wyposażone w imadło oraz pod spodem to jest obracane jakby 180 stopni i wtedy jest normalnie stół obrotowy. Też dwie takie bardzo mocne wiertarki. Także zapraszamy. Dodatkowo jeszcze tu taki rodzynek przyjechał teraz. Tam taki mniejszy Alzmetall, ale tu przyjechał też taka piękna wiertareczka HBM. Też z opcją gwintowania. Na mocowanie MK3. Co tu mogę Państwu jeszcze powiedzieć? Ona ma posuwy czy nie ma? Kurczę, nie kojarzę. Już tyle tego przyjeżdża, że już nie pamiętam. Będę nagrywał film, to przekażę. No i tam jest taka też bardzo ładna Alzmetall oraz wiele, wiele innych. Zapraszamy.